Hej, z tej strony Squidy, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. A mianowicie jest to seria z gry Hearts of Iron 4. Pewnie spytacie, jakim państwem będę grał. No, zagram sobie Rzeszą Niemiecką, ale nie będzie to zwyczajny Rzesza Niemiecka pod faszyzm, tylko pójdziemy sobie pod monarchię, neutralność i przewrócimy Kaisera. Dobra, więc zaczynamy. Jeszcze zrobię parę zmian w ustawieniach typu w co mają iść państwa, żeby nie było historycznie, tylko losowo, więc widzimy się za chwilę. Teraz jestem już na tych Niemczech, już no na świecie mogą się stać naprawdę różne rzeczy teraz. I no, musimy zacząć oczywiście od badań, więc oczywiście idziemy w inżynierię i w przemysł, w produkcję, w budowę. Jeszcze jakieś boosty do piechoty, jakieś, no wiadomo. I żeby nie iść w faszyzm, nie idziemy w Nadrenię, tylko pójdę sobie w przeciwstawienie się Hitlerowi. Dobrze. Teraz, żeby jakoś, no nie będę ustawiał template'ów ani armii, no żeby nie boostować tych Niemiec faszystowskich podczas wojny domowej, więc po prostu ustawię im coś takiego i niech sobie stoją. Flotę zgromadzę do jednego portu, żeby <laughs> było łatwiej. Niech tutaj będzie. No i czekamy 70 dni. Spieszę czas i no i czekamy. No, nie wiem, ile seria będzie miała odcinków. No nie, myślę, że nie będzie za długa, ale no zobaczy się. Ale jeszcze warto wspomnieć, jeśli nie zrobią Niemcy Nadrenii, to nie mogą tam armii. W ogóle no nie mogę tutaj wejść. No bo to jest strefa zdemilitaryzowana po I wojnie światowej. Jak pewnie wiecie, Niemcy Nadrenia była zdemilitaryzowana, ale no potem Hitler sobie to oprzedł. No i można jeszcze zdemilitaryzować Nadrenię poprzez wypowiedzenie jakiemuś państwu wojny. No chyba że jakieś państwo ciebie zaatakuje, to wtedy też się zdemilitaryzuje. No ale no czekamy dalej. Już pozostało 39 dni do ukończenia celu. No. A jeszcze sobie zrobię tak, ustawię tak, ponieważ uzupełnienia moim zdaniem są ważniejsze niż modernizacja. No na takim kraju jak Niemiec, który jako chyba jedyny w grze ma broń na plus na początek, bo no żadne państwo nie ma. No ma łatwiej z modernizacją. Można sobie ustawić spokojnie to i to, więc w sumie to ustawię. No bo jak wiadomo, ważniejsze jest, żeby walczyć czymkolwiek, a nie czy jaki konkretny karabin na przykład.
To zaraz zacznie się wojna domowa Niemiec. <laughs> Mam nadzieję, że ją wygram. No, bo <laughs> jeżeli przegram, to kończę serię i zaczynam z... Niech będzie ze Szwajcarii. No, Szwajcaria takie ciekawe państwo, co nie? Nie no, żarty żartami, ale nie. Jeśli się nie uda, to zacznę po prostu od nowa wojnę domową. O, dobra, no i już się zacznie. Przeciwstawienie się Hitlerowi się ukończyło. No i zaczęła się wojna domowa. O, teraz ustawić to wszystko, więc tak. Rozdzielę sobie dywizje pancerne. A to podzielę byle jak na połowę, żeby było. A żeby było jeszcze tak <laughs> ładna liczba, żeby było, to niech będzie 24. No. Więc ten a nie, pomyliłem, więc tak, ten marszałek będzie dowodził piechotą. Tutaj sobie damy gościa z boostami do piechoty. No i tutaj tak samo. Ktoś, kto ma do piechoty. A niech będziesz ty na początek. No i tutaj z racji tego, że mam marszałka, który ma boosty do wojsk pancernych, to sobie go wezmę tutaj na dywizję pancerną. No i oczywiście wezmę pana Rommla. Więc tak. No ustawię tutaj plan, jakąś... Znaczy <laughs> linię frontu i plan jakiś. No i w sumie ataki na konwoje ustawię. Może coś tam... No, coś tam zatopią. Dobrze, jeszcze lotnictwo trzeba ogarnąć. To mniej więcej coś takiego zrobię. I to uczucie, że będę bombardował teraz <laughs> w sumie ludzi, którzy byli dopiero, no są Niemcami, no. Dobrze, wystawiłem myśliwce, no i niech te cztery idą do dywizji pancernych. Dobrze, dywizje pancerne z racji z tego, że będę chciał tu zrobić przebitki, wyślę je tutaj. Niech podjadą, tutaj spróbujemy okrążyć to wszystko i zrobimy parę okrążeń, no i wybijemy tę armię. Możecie się domyślać, no. No, co się stanie po prostu dalej. No więc tak, odpalamy czas. Niemcy pogrążone w wojnie domowej. No i jak możecie zobaczyć, no Nadrenia została zdemilitaryzowana. Mamy też flagę Cesarstwa Niemieckiego, a zapomniałem celu wybrać, więc... A nie mogę w to iść. No to plan czteroletni. A warto też wspomnieć, że jak się idzie w tą ścieżkę wojny domowej, to wtedy zmieniają się tutaj na przykład nazwy celów, na przykład na Kaiserwerke i Wilhelmwagen, bo wcześniej było to inaczej. Dobrze. Czołgi już dojechały, więc bez problemu mogę zacząć przepychać piechotę, bo <laughs> no piechota, a czołgi to... Dobrze. Przepchane, mogę jechać dalej.
Dobra, teraz niestety troszkę się zatrzymać muszę na chwilę. Bo nikt mi frontu ma nie obstawić, muszę sobie poczekać łaskawie. Ale na szczęście już coś idzie. Tu mogę tego... O, no i bardzo ładnie. Tu cała Bawaria okrążona. No i teraz mogę to zacząć sobie niszczyć. Północ na razie mogą mi zacząć przepychać, ale to nieważne. Potem to i odbiję i tak. Albo nie, ty jednak idź tu. Zaatakujesz tu, a tym czołgiem tu będę wjeżdżał. A jeszcze coś tu musi obstawić. <laughs> Dobra, może coś tam przyjdzie. O. I bardzo ładnie, ty idziesz tam. No i chyba po wojnie domowej mi się wydaje. Znaczy, jeszcze nie, wszystko się może stać, ale... O, no jakie ładne okrążenie trzech dywizji. Teraz to wybić. Kurde, tyle pustych prowincji. <laughs> Dobra, wjeżdżam dalej. Tutaj zaatakuję. O, no i kolejne okrążenie bardzo ładne. <laughs> Czy okrążenie może być ładne w sumie? Dobrze, jeszcze ich tu pookrążam. O. Ale fajnie, <laughs> fajne uczucie, jak się wygrywa. Naprawdę. Tak samo mam wrażenie, że jak się gra Niemcami i się wjeżdża we Francję, to jest takie naprawdę fajne uczucie, jak kapituluje ta Francja. No wiem, że nie trudno jest kapitulować, ale fajnie jest tak wjechać sobie w ten Paryż. No w sumie Francja kapituluje, jak się Paryż zdobędzie, no. W sumie jak historycznie poddali się, to tutaj też się poddają. No chyba że zmienią ideologię, to wtedy próg kapitulacji mają trochę większy. No i Monachium. No, ale ładne tutaj okrążenia. O, ciekawe ile ich... O, 48 tysięcy, no. Ale to rośnie, jak się te okrążenia dobija. O, ciekawe ile teraz. Monachium? O, już 67 tysięcy. Moich dawnych braci Niemców. Dobrze, to wybadane, no to doktryna, no chyba Blitzkrieg. O kurde, za dużo dni. To w takim razie... A niech będzie to. No w sumie... Dobra, niech będzie jednak ta doktryna.
Doktryna zawsze potrzebna. Boosty. Doktryny. No jak tam pół... No nawet dobrze się trzyma. No tu oczywiście mi wejść nie chce. No, <laughs> drugi traktat londyński po coś. To marynarkę ograniczą. No ich sprawa. Ale ciekawe ile już. O, już 75 tysięcy Niemców umarło. <laughs> Zdarza się. Dobrze, że nie milion. Dobrze i... No i okrążenia podobiane. No i finalny push chyba już będzie w następnym odcinku. No bo odcinki nie mogą być za długie. Więc jeszcze sobie dobijemy tą dywizję. No więc na razie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Teraz jeszcze tutaj Rommla już mogę bez problemu tu dodać. Ustawię sobie plan. No i to chyba już po Niemcach. Mało im dywizji zostało. Aż sprawdzę z ciekawości. No, myślę, że już będzie. Że wystarczy puścić plan. Czy push automatyczny, czy jak to się mówi, więc... No dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Do następnego. Cześć.